O naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny na każdy dzień roku. Jednej Maryi życie nauką jest dla wszystkich. Święty Ambroży. Tym sposobem potrzeba przed ludźmi ukrywać to, czym jesteśmy w boskich oczach i co odbieramy z Jego łaskawości. Cnota ukryta zawsze jest bezpieczna. Do samego Boga należy innym nas pokazać. Gdy ktoś swój skarb wystawia na jaw, naraża się na niebezpieczeństwo jego utracenia. Najdroższe farby blakną na świeżym powietrzu. Marta powiedziała swej siostrze: nauczyciel przyszedł i woła cię, ale to powiedziała po cichu. Ludzie zawsze ślepi i cieleśni nie szanują, czy nie pojmują nawet tego, co jest z Ducha Bożego. Mówić im o tym byłoby na ich szyderstwa podać to, co jest najświętszym. Duch Boży udziela się na osobności i tajemnie oraz chce, aby między nim a tak obdarowaną duszą wszystko zachowane było w tajemnicy. Jeden człowiek z tysiąca wybrany może i powinien znać Twe duchowe bogactwa, aby Cię nauczyć korzystać z nich i je pomnażać. Ten tu na ziemi miejsce Pana Boga względem Ciebie zastępuje, aby prowadzić Cię na drodze zbawienia i doskonałości. Względem innych zachowaj się przed nimi, jak się zachowują ludzie chrześcijańscy i cnotliwi. Bądź pokornym, skromnym, grzecznym, zawsze jednostajnego humoru, ale serca im Twego i tego, co się w nim dzieje, nie otwieraj.